Marcin Najman, po dwóch walkach. Też w sumie historyczny dzień dla ciebie. Jak ty się w ogóle czujesz z tym?
Płock to takie miasto, gdzie zawsze toczę kilka walk. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zdobywałem tutaj wicemistrzostwo Polski w kickboxingu i toczyłem trzy walki jednego dnia. Dziś stoczyłem dwie.
Jedną przegrałeś, drugiej zostałeś zdyskwalifikowany, ale czy czujesz się przegrany też w tej drugiej walce?
Wiesz, ciężko się czuć przegranym, kiedy dostajesz największy aplauz w życiu i schodzisz tak, jakbyś zdobył tytuł mistrza olimpijskiego. A przecież tak ta publiczność zareagowała na te wydarzenia, które się y, odbyły.
A były w ogóle jakieś wątpliwości, że ty wyjdziesz do tej drugiej walki? Jak ty się czułeś fizycznie? Jak wyglądała też sprawa z twoją nogą? Bo po tej pierwszej walce mówiłeś, że tam był jakiś problem.
Był problem tego typu, że no kilka tych kopnięć Lizaka y, doszło, a w, w, podczas adrenaliny nigdy nie czujesz bólu. I potrzebowałem czterdziestu minut, powiedziałem tutaj to w oktagonie, żeby zobaczyć, czy ta noga mi, czy tą nogę mi wyłączy, czy to po prostu nie jest aż tak groźne i, to z, i trener wziął to właśnie szybko w obroty, tą mrożarkę, zmroziliśmy to wszystko i już po pół godziny daliśmy organizatorom odpowiedź, że wychodzimy do drugiej.
Tak, po pół godziny.
To jak ze strony trenera wyglądało to przygotowanie Marcina do, do tej drugiej walki?
No słuchaj, to druga walka była, y, Marcin był przygotowany, jakby wychodził do pierwszej w sumie, to mieliśmy trzy razy lepszą formę jego po drugiej walce, co mnie, szczerze mówiąc, zaskoczyło Marcina też, bo on się czuł jak, jak, jak w niebie, także chodził, był świeży, rześki, uśmiechnięty i normalnie zacierał ręce. Nie wiem, czy motywacja do, do przeciwnika, do drugiej <laughs> walki go tak zmotywowała, ale nie, czuł się świetnie, wyniki badań mu z trzy razy lepsze były po, po pierwszej walce jak przed pierwszą walką, także co dziwne, co dziwne, zwentylował się chyba dobrze i, i zatarł ręce. No szkoda, że ta walka nie była od razu z marszu e, e, z, z tym ciosem, bo, bo by było świetnie.
Oszczędzałeś się trochę w tej walce z Lizakiem?
Podświadomie tak, ale to nie jest tak, że to cokolwiek ujmuje Lizakowi, bo Lizak y, generalnie tak. To, co ustalaliśmy z Jackiem, e, moim trenerem, z Jackiem Romiakiem, jak Lizak będzie walczył, to, to strzeliliśmy no, no sto procent. No to było sto procent to, co myśleliśmy. No, łącznie z tymi kopnięciami na kolano właśnie.
Ja spodziewałeś się, że wskoczy ci na plecy, bo to takie memogenne będzie, wiesz.
Nie, tego się nie spodziewałem, ale ja widziałem to w jego wykonaniu, więc jakby to nie było o, dla mnie o tyle zaskoczenie, że ja już to widziałem, że on to robi.
A później drugi odbiłeś.
Tak, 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 tak.
Drugi raz chciał, ale już, już, już nie zdążył.
Natomiast y, podświadomie pewnie wiesz, gdy go miałem na plecach i, wy, i tą rękę jego y, zblokowałem, że nie mógł dopiąć duszenia, no to miałem dwa wyjścia. Albo pójść z nim na plecy i rozbijemy się i teraz nie wiadomo, w jakiej pozycji się znajdziemy, bo albo będzie dobrze dla mnie, albo dobrze dla niego, albo po prostu przeczekać, bo wiem, że nie zapnie, bo czuję, że nie, nie dam mu spiąć rąk, a on się pompuje. Wybrałem tą opcję bezpieczniejszą, ale to też właśnie dlatego, że miałem w głowie, że mam jeszcze jedną walkę.
I, i tyle, no.
No i też było widać, ile ważą twoje ciosy w tej drugiej walce, bo przecież cios się tak przewracał w oktagonie, został zniesiony na noszach. No wyglądało to jak z jakiegoś scen, nie wiem, z filmowych, tak, tak.
Z filmu, jak z filmu. No bo to aktor, przy aktorze.
Uważasz, że udawał?
Nie, nie.
Nie Marcin, on czuł te ciosy, on czuł te ciosy, tylko przełożył to dla siebie na komfortową sytuację, żeby...
Czuł, że może być dyskwalifikacja i że może spierdolić z walki. O, na tej zasadzie. Natomiast normalnie wojownik dostałby pięć minut, jeżeli faktycznie tam było coś, coś nie fair, to...
A było? Uderzałeś w tył głowy?
Znaczy ja, ja nie, ja nie, mi ciężko to jest docenić. Nie, no ja nie celowałem w tył głowy. Ja się po prostu broniłem, no broniłem się, przecież to on był w komfortowej sytuacji.
Bo był z góry przecież.
To on był z góry, ja byłem z dołu, ja się broniłem, no. Przecież, no, przecież tam jest tak samo i sędzia i wszyscy widzimy, co się dzieje, no. Tylko że każdy sędzia też chyba był zdziwiony tym jego zachowaniem, bo każdy normalny zawodnik, który chce walczyć, wziąłby pięć minut, bo tyle miałby czasu na, na dojście do siebie i by wznowił walkę. No ale on wolił, kurwa, pójść w aktorstwo, moim zdaniem, i, i, i tyle, no.
Uważasz, że takie osoby w ogóle powinny być dopuszczane do walk za takie coś?
Nie, w ogóle za, za tego typu zachowania, jak y, uderzanie z partyzanta kogoś, za takie zachowania już powinni być ludzie eliminowani.
Masz, Marcinie, dosyć?
Przecież wtedy też można komuś zrobić krzywdę. Jeżeli się, poczekaj, tylko jeżeli się ktoś kompletnie nie spodziewa ciosu, stoisz sobie, ja nagle cię uderzam, to przecież wtedy możesz naprawdę człowiekowi zrobić, nie masz...
Ja może powiesz, że nie robię tego.
Nie, no nie, to nie teraz, to nie teraz, to nie teraz.
Nie?
Yy...
No tak, taki cios by był.
Nie, dobra, no albo powiem, albo masz rację, albo powiem, albo powiem.
Powiedz, tak.
Wy widzicie, wy tego nie wiecie, ale ja po tym, kurwa, partyzancie, ja nic nie słyszę na prawe ucho. I to już od iluś dni. Wiedział, wiedział, wiedział to tylko organizator, wiedział to tylko Jacek i moja żona. Nie mówiłem tego nikomu.
Lekarze dopuścili cię bez problemu do tych walk?
Nie no.
No skąd lekarz może wiedzieć, czy ja słyszę, czy nie słyszę, no?
Okej, czyli nie zgłaszałeś tego medykom.
Nie zgłaszałem tego, bo to podjąłem to na własne ryzyko.
Nie no, no.
No więc, więc jaką można krzywdę zrobić komuś, gdy uderzasz go kompletnie z partyzanta, no?
A uważasz, że wasze rachunki są wyrównane po tym, co się działo w tej, nazwijmy to, walce?
Tak, absolutnie. Poza tym to, jak hala zareagowała na to, co się wydarzyło, no to przecież ten, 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 ten aplauz, ten wiwat, jak schodziłem, to był taki, jakbym zdobył tytuł mistrza olimpijskiego. No to, to, to było coś pięknego, bardzo im za to dziękuję. Ale faktycznie tak trzeba było. No. Trzeba było, trzeba było zrobić robotę.
Dzisiaj, dzisiaj też wielkie widowisko dał w oktagonie Albert Sosnowski, jego debiut we Freak Fightach naprawdę okazały. No i też tutaj, no między wami trochę iskrzyło, no i on jasno powiedział tutaj w wywiadzie z nami już po wszystkich walkach, że bardzo chętnie by z tobą się zmierzył, że to byłyby najłatwiej zarobione pieniądze, walka z Marcinem Najmanem. Co na to odpowiesz?
Uhuhu, uhuhu.
Grubo pojechał, co?
Uhuhu. Alberto, coraz lepiej się czuję w tych, w tych fightach.
Ale widziałeś jego walkę? Bo naprawdę, naprawdę okazale
Dobrze zawalczył.
Nie, nie widzieliśmy
Nie widzieli,
się, okazale się zaprezentował.
nic, nie mogliśmy nawet wyjść.
widziałem fragment, widziałem fragment, dobrze zawalczył, z tego co wiem.
Ale wyszedłbyś z nim do oktagonu, to jest...
Gratuluję. Tak, ale, ale tylko w M M A, no ja się konfrontuję w M M A.
On też powiedział, że raczej też by wyszedł, znaczy w M M A albo w zasadach, które by były pewnie jakieś mieszane.
No to super, no to no. Nie, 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 w M M A, w M M A, w M M A. Nie, nie, nie denerwuj się, w M M A.
Ale ta kolejka jest pewnie dłuższa do Marcina
Dłuższe.
No właśnie, bo to kilka eliminatorów chyba było do
Najmana.
Byli wcześniej,
tego, nie?
Znaczy to jest jeden z tych pierwszych, jest jeden z pierwszych eliminatorów i to faktycznie Albert go przeszedł pozytywnie.
byli wcześniej.
Nie wiem, znaczy na pewno to nie był, być może, być nie, na pewno to źle, źle powiedziałem, ale to nie jest jeszcze powiedziane, że to był ten finalny eliminator.
Aha.
Michał to jako dziennikarz bokserski doskonale się zna, że tych eliminatorów jest ranking i, ty, i trzeba tą drabinkę przejść, no także, także
No to wiadomo, wiadomo. Jest ranking na pewno taki.
Ta lista jest długa.
spokojnie, niech się, tak, do, do pozycji numer trzy i jeszcze dwa, dwa eliminatory, nie, spokojnie.
Eliminator pozycji numer trzy, tak.
Albert niech się nie denerwuje, jeżeli będzie miał do takiej walki dojść, to dojdzie.
A powiedz, między wami jest e, spokój, czy jest jakieś napięcie? Bo słuchaj, e, ostatnio mówię, że, że było okej, a potem to był jakiś roast czy coś i tam znowu się
Nie. Mm. Potem znowu, potem się
A potem go wziąłeś
zagotowało.
Albert, potem się Albert napiął
trochę w obronę nawet.
No.
na, na tej pierwszej konferencji, nie wyczuł chyba jeszcze tego, co tam się dzieje, ale na drugiej już jakby zupełnie nasze relacje wróciły do naprawdę bardzo, chyba są najlepsze, jakie były w historii, ponieważ Albert chyba zrozumiał, gdzie się znajduje, a gdy on już sam powiedział, że pracuje w cyrku, no to ja spojrzałem na bok i mówię, chłopie, witaj w robocie, no.
A teraz popsuł to wszystko, jak powiedział, że to najlepsze, najłatwiej zarobione pieniądze walka z tobą. Nie gniewasz się.
Nie, nie, no,
Pod, podgrzał atmosferę.
Nie gniewasz się.
nie gniewam, nie, no myślę, nie, no próbuję, no próbuję, próbuję mnie zmotywować, no, zmotywować do walki, no.
No każdy próbuje, no co?
A powiedz, wracając jeszcze do walki z Adrianem Ciosem, czy ty się spodziewałeś, że on może zamiast orbitowania wjechać od razu tobie w nogi?
Tak, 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 spodziewaliśmy się tego, dlatego dostał kolano, bo to kolano weszło, wedle tego, co pamiętam, to to kolano weszło, natomiast ciut spóźniłem wyrzucenie, odbicie nóg.
Odbicie jego.
Yy, natomiast później z, z, z dołu, no po prostu się broniłem, uderzałem ciosy i tyle, chciałem wyjść z tej pozycji, no nie?
A wiesz co z nim? Masz jakieś informacje na temat co z jego zdrowiem? Bo to wyglądało tak, jakby no, sytuacja niemal agonalna.
Słuchaj, jeżeli ktoś dostaje ciężki knockout, to pada i jest, nie, jest nieprzytomny. A on sobie usiadł i zaczął dopiero co chwilę, to jest tak, ten, przypomnij mi, przy, coraz było gorzej, tak, przypomnij mi jak ten, jak on się nazywa ten, co wal, a nie, Daniel Nicholson z Andrzejem Gołotą w pierwszej, w pierwszej ich walce,
Coraz, coraz było gorzej.
Mhm.
po główce z Andrzejem. Najpierw przeszedł sobie normalnie pół, cały ring, a później, o ten, dobra, tu, to ja się może najpierw sobie usiadł, potem się położę.
W walkach Malczewskiego były takie, no.
Tak, no nie, no ja już takie sceny w sportach walki były, były już grane, no.
Ale w sumie to, to, to co mówił, że dostał tego liścia Marcin po to, żeby go zmotywować do walki. No to jaka motywacja była, skoro cały czas uciekał, uciekał i później psim swędem rzucił się na nogi.
No to,
No i co?
no to jeszcze, no i powtarzam jeszcze raz, jeżeli on się taki czuje pokrzywdzony, to ja kurwa nie płakałem i nie mówiłem, że nie słyszę do dzisiaj na prawe ucho, bo mam bębenek pęknięty, i, a on będzie mi tu kurwa robił ten, inscenizację. Chcesz się bić, to wychodź, a jak się nie chcesz bić, to po prostu kurwa, to, to nie przychodź tutaj w ogóle. No. Poza tym jeszcze raz No. Owacja tych kibiców, warto było naprawdę tutaj przyjechać i, i posłuchać tego i, i, i myślę, że publiczność była ukontentowana.
Ile, Marcin, ty masz jeszcze w sobie takiej motywacji i woli walki, żeby ciągnąć to wszystko dalej?
Cholera, no cesarstwo, wiesz,
Bo, to, bo dzisiaj dwie porażki na jednej gali, to nie było jeszcze tego.
cesarstwo musi trwać. Przestań, wariacie. To jak, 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 jak przy, jeżeli tak ma, mają wyglądać moje porażki, jak moja druga walka i taka owacja publiczności, to mogę tak zawsze przegrywać.
To chcesz tak zawsze przegrywać. Ale nie masz takiego niedosytu, że jednak nie zakończyło się to taką prawdziwą wygraną?
A powiedz,
Tylko taką moralną?
Nie, niedosyt to jest tylko z pierwszej walki w sumie.
Niedosyt jest tylko z pierwszej walki.
Aha.
Druga to, to zaatakował mnie z partyzanta.
właśnie powiedz odno...
Dzisiaj na gali więcej było, dzisiaj na gali więcej było ucieczek.
System wyrównał.
Jakbyś w ogóle skomentował walkę wieczoru?
Tak, bo to była ucieczka. Dobrze to określiłeś. To była ucieczka z ringu. To była ucieczka.
Właśnie, bo Denis też tak się ulotnił, nie?
Ale nie, no nie wiem, bo nie widziałem walki Denisa. Wiem, że się ulotnił tak cios. Tak się ulotnił. Jeszcze se kurwa lektykę zamówił.
A właśnie odnośnie jeszcze twojej pierwszej walki, bo mówisz, że z trenerem, że Lizak tak naprawdę walczył tak, jak się spodziewaliście. A jaki był właśnie wasz plan na tę walkę? No bo tak naprawdę z twojej ofensywy to widzieliśmy głównie parę prób low kicków i no te słynne cepy, ale jednak nic nie doszło finalnie do Lizaka w zasadzie.
Bardzo szybki był.
Tak.
Natomiast no też z, z drugiej strony musicie wiedzieć, że miałem w głowie, że, że czekają mnie dwie walki dzisiaj. Ja tutaj musiałem rozkładać siły na sześć rund. A to też nie jest takie hop siup w wieku czterdziestu czterech lat. Natomiast forma fizyczna to jest robota tego gościa. Jacek Rumniak rok temu on mnie odmłodził o dziesięć lat w ciągu roku. Ja jeszcze mam do schudnięcia, bo ja powinien ważyć sto dwa, ale jak on mnie wziął w obroty, to ja ważyłem sto dwadzieścia dwa. Dzisiaj ważę sto dziewięć. No to, to jest naprawdę jego robota. Dzięki, Jacek.
Ale cardio, naprawdę lekarze powiedzieli, że są zdziwieni po jego drugiej walce, po badaniu, że on miał, ma tętno sto dziewięćdziesiąt trzy, saturacja dziewięćdziesiąt sześć i że on w ogóle nie wygląda, jakby walczył. Także to jest, to, to jest super. Jeszcze tak naprawdę kilogramy, kilo,
Mamy, czyli jeszcze możemy chwilę powalczyć.
Człowiek koń, no.
kilogramy i maratończyk.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy bardzo.
Cześć.